Cześć, witajcie. Mamy 3 lutego 2022 rok i ważne pytanie. Czy rząd zabił branżę fotowoltaiczną, zmieniając przepisy z net meteringu na net billing? Jedziemy właśnie na instalację, wykonamy sobie obliczenia, zrobimy sobie symulację tego, jak będzie wyglądała opłacalność fotowoltaiki po wejściu w życie nowych przepisów po 1 kwietnia. Także zostańcie z nami i sprawdzimy, jak ten temat teraz wygląda. No i dojechaliśmy na miejsce, jesteśmy przy instalacji fotowoltaicznej, jak widzicie, zrobionej na gruncie, całość 7,8 kW. Nie jest jeszcze w 100% skończona, ponieważ ten kabel ziemny, gdzie on jest? O, tutaj. Ten kabel będzie zrobiony przekop i będzie wkopany do ziemi i doprowadzony do domu inwestora. Oczywiście tutaj mamy kabel, który łączy całą naszą instalację z licznikiem dwukierunkowym. Także mamy tutaj 7,8 kW. Moduły, które zostały zastosowane, to Kensol 390 W każdy z nich. Falownik Growatt 8 kW. Będzie możliwość, aby inwestor rozbudował instalację o kolejne 4 moduły tam na samym końcu, dokładając dwie nogi konstrukcyjne. Jesteśmy po bardzo mocnym okresie. Pod koniec stycznia mieliśmy bardzo duże wiatry w Polsce, natomiast taka instalacja została nieruszona. Mamy tutaj, te nogi zostały wbite 1,20 m do ziemi, łącznie 30 worków betonu zostało wykorzystanych na to, żeby ta konstrukcja była stabilna, była nie do ruszenia. I teraz przyjrzyjmy się temu, co najważniejsze, czyli ile taka instalacja generuje teraz korzyści, oszczędności i ile wygeneruje w okresie po 1 kwietnia, kiedy zmienią nam się przepisy prosumenckie na system kupna i sprzedaży energii. I teraz cała instalacja w trakcie roku mniej więcej powinna wyprodukować okolice 7800 kWh plus minus. I teraz przy założeniu, zaraz zobaczycie tutaj na ekranie obliczenia, przy założeniu obecnych przepisów 80% z tej wyprodukowanej energii inwestor będzie mógł zużyć na swoje potrzeby, co będzie generowało spore oszczędności. Natomiast teraz przyjrzymy się, jak wyglądałyby te same obliczenia zgodnie z nowymi przepisami, które zostaną wprowadzone w życie od 1 kwietnia tego bieżącego roku, czyli 2022.
Jesteśmy już przy komputerze i tutaj są nasze założenia. Zakładamy, że zapotrzebowanie rocznie tego domu to jest 6000 kWh. Cena zakupu obecnie energii w taryfie G11 wynosi 68 groszy za kilowatogodzinę. Także przy obecnych cenach plus opłatach dodatkowych inwestor musiałby płacić za energię elektryczną około 4300 zł rocznie. Nasza instalacja, założyliśmy, że kosztowała 35 tysięcy złotych. Bierzemy też pod uwagę dotację z małego prądu oraz ulgę termomodernizacyjną w postaci odliczenia 19% podatku. Czyli ostateczny koszt, który będziemy liczyć, to jest 26 tysięcy złotych. Cena sprzedaży energii do zakładu energetycznego obecnie wynosi 32 grosze za kilowatogodzinę. To się może zmienić, ale to jest jedna na ten moment stała, którą weźmiemy pod uwagę przy obliczeniach w nowym systemie. Nie będziemy też brali pod uwagę autokonsumpcji. Także w obecnym systemie mamy to, co widzieliście przed chwilą na ekranie. 20% oddajemy do zakładu energetycznego, a więc 6000 kWh zużyjemy na nasze potrzeby, dzięki czemu roczna oszczędność około 4000 zł. Dzielimy kwotę kosztu zakupu instalacji po odjęciu dotacji i ulgi przez roczną oszczędność. Końcowy wynik to około 6,5 roku zwrotu z inwestycji. Oczywiście bez wzięcia pod uwagę autokonsumpcji, bo to ten zwrot może jeszcze troszkę przyspieszyć. Po 1 kwietnia, w momencie gdy inwestor wyprodukuje 7800 kWh, sprzeda tą ilość w cenie 32 grosze za kilowatogodzinę i to jest obecna stawka. To się oczywiście jeszcze może w kwietniu zmienić. Także na ten moment otrzymałby za to około 2500 zł, dzięki czemu jego roczna oszczędność na instalacji wynosiłaby 2500 zł. Dzielimy koszt instalacji przez te 2496 zł i okres zwrotu wychodzi nam na około 10 lat, 10,5 roku. Także zwrot wydłuża nam się w nowym systemie o około 61% z ponad 6 lat, 6,5 roku do ponad 10 lat. Oczywiście instalacja w tym czasie może wyprodukować trochę mniej lub więcej energii, ale też ceny kupna i sprzedaży mogą się zmienić. Prawdopodobnie będzie to zmiana w górę. Także oraz tak samo zakupu energii przez zakłady energetyczne, a także cena zakupu przez prosumentów w taryfie G11.
No i to by było na tyle. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film przybliżył Wam chociaż trochę system kupna i sprzedaży, który będzie obowiązywał od 1 kwietnia. Także tyle w tym filmie. Polecam zobaczyć jeden z poprzednich filmów z naszej realizacji i do zobaczenia następnym razem. Cześć!